Hejka!
Hejka! Ogólnie z góry chciałam Was naprawdę przeprosić za to, że tak długo mnie nie było, ale u mnie w szkole powariowali, jeżeli chodzi o ilość sprawdzianów i kartkówek i przez to, że było tyle nauki i tyle do zrobienia, to też w moim życiu nie działo się nic ciekawego i nie było po prostu co nagrywać, więc na Instagramie y, dałam Wam taką jakby możliwość zadania mi pytań, tak samo na TikToku i przychodzę do Was z kilkoma, kilkunastoma w sumie pytaniami do Q and A, czyli pierwszego takiego Q and A na tym kanale. Mam nadzieję, że nie ostatnie, nie ostat-, nie ostatniego. Yy, no i mam nadzieję, że te pytania w jakiś sposób Was zadowolą. Yy, no, pierwsze pytanie to ile mam wzrostu? Mam wzrostu sto siedemdziesiąt centymetrów, czyli w sumie dosyć dużo, ale jest ok. No, no, takie proste, szybkie pytanie, więc lecimy od razu z następnym, czyli top dwa ze szkoły. I to jest chyba najtrudniejsze, ale samolot fajny. To jest chyba najtrudniejsze pytanie, bo ja na, nie, nie potrafię wybierać między ludźmi, w sensie jakby, nie wiem, uwielbiam tyle osób i nienawidzę tyle osób, że to jest... Sorry, że się tam patrzę, ale ten samolot wygląda tak super. Ja mam od małego jakąś obsesję. Sorry.
Wait, they don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you.
Dobra, yy, więc tak. Ja nie potrafię wybrać top dwóch ze szkoły. Zróbmy to może na podstawie tego, z kim będę miała pokój, e, pokój z, na wycieczce szkolnej, e, klasowej właściwie. E, no i ogólnie z kim się tak najlepiej znam w sumie, no to oczywiście jest to Blanka i Alicja. E, no bo ja jednak z nim jeżdżę autobusem, będziemy mieli razem pokój w Krakowie teraz na wycieczce, więc no myślę, że tak naprawdę najbardziej je znam. Chociaż ciężko to stwierdzić potem. Jeszcze z osób, które uwielbiam, no to Roxolana i Madzia jest po prostu top. Także no, top dwa Alicja i Blanka, top cztery Alicja, Blanka, <laughs> Roxolana i Magda. No, nie potrafię tak, no. Ech, to było naprawdę trudne. Docencie mój wysiłek. Następne pytanie. Opowiesz, jak zaczęła się twoja historia z jeździectwem. No to moja historia jest dosyć długa, ale opowiem ją. Opowiem ją, bo uwielbiam ją opowiadać. A więc to było tak, że jak byłam takim, takim min dzieckiem, takim małym, małym dzieckiem byłam, no to ja lubiłam konie. Rodzice mnie wozili tam oglądać konie do takiej pobliskiej stadniny i ogólnie ja konie lubiłam, ale gdzieś tam potem one poszły w niepamięć, wiecie, ja dostałam psa, miałam w sumie dwa psy i ja jakoś tam te konie mówiłam. Mm. Potem y, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli trzy lata temu.
Gdzie?
No tam za płotem.
Aha. <laughs> Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy pojechałam na wakacje, gdzie córka właścicieli pensjonatu była totalną koniarą. Dalej jest i więcej, ma nawet własnego konia już teraz i była już na jakichś zawodach, także rozwija się i jest koniarą na maksa. No i jako, że ja, taka Marta, taka, wiecie, taka, no, chciałam jej się przypodobać, to ja mówię, patrz teraz! I ja na Pinterestie, na YouTubie, na TikToku, na Instagramie, wszędzie konie powpisywałam i jej pokazywałam. A patrz, tutaj taki filmik, a tutaj taki, super, patrz, jaki fajny filmik. No i, no i yy, jak wróciłam, no to wiadomą rzeczą jest to, że w moich wszystkich zakładkach dla ciebie, na Instagramie, na TikToku, na Pinterestie, wszędzie były konie. No i ja tak sobie myślę, Jezus Maria, ale te konie mają nudne życie, siedzą w stajni, smród w ogóle, brud, fuj. Wiecie, co było lepsze? Że ja nie, bo ja nie jeżdżę od trzech lat, no to... <laughs> Ale od trzech lat lubię konie. Tak darzę je większym uczuciem niż, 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 doty, niż dotychczas. Ach, jest taka piękna rzecz, jaką są hobby horsy, wiecie. Hobby horsy to była moja pasja nad życie. Słuchajcie, ja <laughs> pewnego razu mówię, ej, no fajnie, no fajnie. Poszłam do parku, wzięłam patyk i zaczęłam jeździć na patyku. Tam były dwie dziewczyny i one mówią, o mój Boże, ja też jestem hobby horsiarą! No i besties forever, together, yy, i w ogóle, wiecie, no i ja kupiłam pierwszego hobby horse'a, a potem mama mi uszyła następnego, następnego, następnego. Ja miałam dużo hobby horse'ów w ogóle. Co to było? Ktoś cię wołał? A nie, to Kora. <laughs> No i bardzo dużo hobby horse'ów miałam. Miałam naprawdę dużo hobby horse'ów. No, hobby horse to była moja pasja. Ale stwierdziłam, że mm, hobby horse'y, co mi ten patyk, mm, wolę konie. No i moja taka koleżanka swojego czasu, która jeździła konno, mówi, ej, no to weź swojego tatę, bo ja nie potrafiłam w ogóle rodziców przekonać do tego, błagam ich, a oni, nie, nie, drogie, a, niebezpieczno, o Boże, o Boże, nie, tak nie można, to jest straszne. Korusia. Yy, no i że w ogóle, o, no i ona mówi, ej, weź swojego tatę na, na jazdę, zobaczycie, jak ja jeżdżę. No i fajnie, ona spadła na tej jeździe <laughs> i mój tata mówi, no dobra. No i tak się zaczęło. Tydzień, czy tam dwa tygodnie później pojechałam na jazdę. No i jeżdżę do teraz.
I jest superowo. Masz jakieś plany na ferie? Czyli następne pytanie i tak szczerze, to wczoraj rozmawiałam o tym z rodzicami, bo przez cały ten czas byłam y, niemalże pewna, że planujemy wyjazd y, do Hiszpanii. Ale mojej mamie się odwidziało, więc na ten moment nie mam planów na ferie. <laughs> Już nie mam. Miałam, nie mam. No widzicie, jak to wszystko się zmienia. No. Piąte pytanie. Jakbyś miała kupić konie ze stajni, w której jeździsz, jaki to by był? To pytanie jest proste. Bo byłby to Pagani. Byłby to, no, byłby to Pagani, bo on ma taki największy potencjał sportowy.
Wiedziałam.
Mm. I on też jakby, no on jest też fajnie naskakany podobno yy, w siodle. <clears throat> Także ja myślę, że on ma potencjał i, i, i fajnie. Drugiego konia, którego bym rozważyła, to byłby to Ciacho, ale z nim by było już ciężej. Mm, no bo on, on chyba nie skoczy aż tak dużo, w sensie nie wiem, no. Ciężko mi to stwierdzić, bo wiecie, w mojej stajni się skacze tak do maksymalnie pięćdziesięciu centymetrów. To najczęściej jest trzydzieści czterdzieści, a tak maksymalnie to pięćdziesiąt. I to właśnie skacze tylko Ciacho i Pagani. No i tak szczerze to nie wiem, wiem, słyszałam tylko, że Pagani na pewno y, pod moją instruktorką y, skakał około metra. Mm, także jak na mnie to by było już naprawdę dużo, bo coś czuję, że gdyby przyszło do, do mnie do większych skoków, to moja głowa by się mogła łatwo zablokować, więc nie wiem, czy bym była w stanie jakoś wysoko skakać. Mm, także myślę, że ten Pagani był taki idealny, taki, no on też jest spokojny, on nie jest jakiś dzikus, no. Szóste pytanie, bryczesy czy leginsy jeździeckie? No i u mnie to jest w ogóle takie coś, że ja, mi się wydaje, że mi jest cieplej w bryczesach, a w leginsach mi jest lżej. Więc ja latem jeżdżę w leginsach, a zimą jeżdżę w bryczesach, plus w spodniach termicznych. Bo mi tyłek marznie trochę, bardzo. I wszystko w sumie. No i tak szczerze na wygodę, no to o wiele bardziej wolę leginsy, bo, bo są, bo są fajne, bo są wygodne takie, no. Yy, siódme pytanie to jest, yy, wygodniej ci się jeździ z batem ujeżdżeniowym czy skokowym? No i mm, tutaj ja w ogóle zrobiłam takie coś, że jeździłam zawsze z ujeżdżeniowym i mówię, ej, ale w sumie ten skokowy też spoko, no taki krótki, to łatwo się będzie przekładać przy jakichś zmianach, yy, zmianach kierunku czy coś, to będzie łatwo, tak, a nie taki wielki, długi badyl metrowy. No to mówię, ej, no dobra, zbliża się Wigilia klasowa, poprosiłam mojego przyjaciela, yy, żeby kupił mi na Wigilię klasową bata. No i jeździłam z tym batem może trzy razy i na tym się skończyło. Uwielbiam bata ujeżdżeniowego. On jest super, bo to można go fajnie dać za łydką i można to robić trzymając obie wodze, a nie odrywając rękę i gdzieś tam po prostu do tyłu pchać. Jeszcze jak koń jest długi, wielki, ogromny, to w ogóle No. Ten y, w sumie ja go będę miała ten skokowy tylko na odznaki, jak kiedyś dojdzie do ich zdania, może kiedyś, nie wiem. Może. <laughs> Także lecimy do ósmego pytania, czyli galop w pełnym siadzie czy w półsiadzie. I to jest takie pytanie, że jakby ja prakty- bardzo mało jeżdżę w półsiadzie. To jest, ja nie wiem, ja w ogóle nie jeżdżę w półsiadzie, jeżdżę w pełnym zawsze. I jakoś nie wiem. Mi się kiedyś bardzo mój dosiad nie podobał, teraz jest jakiś tam git nawet, ale zdecydowanie bardziej wolę w pełnym, tak jakoś tak, tak wygodnie. Tak. Zależy też na jakim koniu, bo jak koń jest jakiś taki dziwny, no to, no to w półsiadzie, ale tak to raczej, raczej w pełnym. To już, ja, ja w sumie u mnie w stajni to już wszystkie konie wyczułam tak, żeby w pełnym sobie jeździć. Ogólnie to nie uwierzycie, co się stało. Czyli moje oczekiwania, moje podejrzenia się sprawdziły, wywaliło mi pamięć w telefonie, ale już ogarnęłam, więc wracam. Na czym to ja? Nie wiem, w każdym razie ja galopuję w pełnym. I tyle. Tak, pełny on top. Tak. Ja tu mam w ogóle kartkę, więc sorry, jak tak patrzę w dół i w ogóle, bo tak, no. <laughs> Ale dziewiąte pytanie, czy chcesz iść bardziej w skoki czy w ujeżdżenie, a może cross? O mój Boże, to jest pytanie, które już przemyślałam, że ja je tak rozwinę, bo ja jestem w takim momencie w moim jeździectwie, że ja byłam w stanie rozważyć każdą opcję. Każdą, dosłownie każdą. Naprawdę. Bo ja myślałam na początku o dużym sporcie, takim naprawdę, że będę skakać i będę jeździć na kawaliadę i w ogóle będzie po prostu, będę taka profesjonal. Ale jakby duży sport to nie jest dla mnie raczej, w sensie jakby ja bym tam prędzej po prostu umarła niż, niż coś skoczyła. W sensie ja rozumiem, to wszystko jest do wypracowania, ale jakoś nie, nie widzę siebie w dużym sporcie. Myślałam również o dużym sporcie, ale ujeżdżeniowym, bo y, niedaleko stąd jest taki, ym, taki ośrodek jeździecki, Cichoń Dresaż, mają też, y, oni się zajmują y, szkoleniem koni właśnie pod kątem takim mocno ujeżdżeniowym. Y, mają również wystawy źrebiąt i mają licytacje ich, mają y, na sprzedaż w ogóle pełno ogierów, albo y, sprzedają też nasienie, sprzedają y, różne takie no, no źrebaki i w ogóle konie mega, mega sportowe, takie naprawdę takie, takie, takie konie, takie po prostu Takie konie, takie totalnie wypasione konie. No i oni właśnie tam mocno szkolą tych ujeżdżeniowców na taki naprawdę duży sport i rozważałam to, ale czy mnie stać? I czy mnie będzie stać? Myślałam również o, w sensie nie tyle co myślałam jakoś tak intensywnie, bo to nie ma co myśleć o takim czymś intensywnie, bo jest to nie do zrobienia. Yy, myślałam o <laughs> westernie, w sensie miałam taką myśl, yy, co brzmi absurdalnie, ale na Śląsku nie ma stajni westernowych na szczęście, więc spokojnie. <laughs> Nie będę robiła, no ale to też raczej nie jest dla mnie. Yy, no i kolejna rzecz, którą rozważałam, to jest yy, horse agility, czyli yy, praca z koniem, taka yy, fajna. Yy, I myślałam, żeby kupić kucyka. Yy, w sensie nie teraz, ale w przyszłości kupić kucyka i robić z nim agility. Jeżeli nie wiecie, czym jest horse agility, no to po prostu są różne takie ciekawe przeszkody, straszaki i w ogóle i konie, które są bardzo dobrze zrobione z ziemi, właśnie odczulone, odczulone i są po prostu super, no to biorą udział w takich zawodach na przykład, czy coś agility i to jest mega super. Też myślałam, jeżeli chodzi o pracę z ziemi, żeby być takim totalnym naturalsem i mieć stajnię taką naturalsową i tam pracować te, ko, ko, z końmi z ziemi, takie zrobić super z ziemi i potem jeździć sobie tak, tak dziko, tak naturalsowo. Yy, ja też jakby rozważam taką opcję z tego względu, że moi rodzice mają y, działkę w Zachodniopomorskim i jest to działka, by była fajna pod budowę właśnie stajni, jest czterdzieści minut do morza, jest, są pola, no to jest po prostu marzenie. Yy, ale ja nie wiem, nie wiem, gdzie mnie poniesie tak naprawdę. O krosie nie myślę póki co jakoś tak, nie wiem, no. Póki co najbliżej mi jest do amatorstwa. Jeżeli miałabym coś kiedyś kontynuować i kupić sobie własnego konia, no to takie amatorstwo, jakieś takie zawody takie towarzyskie, regionalne, jakieś takie, albo ewentualnie jakieś mniejsze mistrzostwa. Ym, no tak jakoś nie wiem. Nie wiem, gdzie mnie wywieje, czy ja w ogóle będę te konie kontynuować przez jakiś długi, długi czas. Zobaczymy.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże. No to.
Następne pytanie, co sądzisz o S K J Omega? Jakby ktoś nie wiedział, no to to jest stajnia, w której jeżdżę i co o niej sądzę. Ogólnie to jest jedna z lepszych, jak nie najlepsza stajnia, w jakich jeździłam. Chyba najlepsza. Bo yy, biorąc pod uwagę to, jak, jakie warunki mają tam konie i jak tam jest czysto, jakie te konie są zadbane, jak dbają w ogóle o, o czystość, o, o to, żeby po prostu zawsze było super, no to jest, jest mega. Te konie naprawdę mają tam super warunki, ca-, sam ośrodek naprawdę jest zachowany w niezwykłej czystości, czego nie widziałam w wielu stajniach, które rozważałam, czy w których jeździłam nawet. No to nie zawsze było czysto, nie zawsze te konie były tak zadbane, jak powinny. No i to tam różne zawsze jakieś były Takie rzeczy. A Omega jest stajnią pod tym względem super. Jedyny minus, no to to jest to, że przygotu- przygotowuję do odznaki jeżdżę konno i tylko i wyłącznie, bo więcej nie. Nie ma skoków. Ujeżdżenie tak, ujeżdżenia by cię nauczyli nawet na, myślę, na srebro, to na pewno. <laughs> Bo to ujeżdżenie to, to jest super, ale skoki są tam maksymalnie do pięćdziesięciu centymetrów, tak jak mówiłam, najczęściej trzydzieści czterdzieści, a tak to pięćdziesiąt maksymalnie. No więc jeżeli ktoś myśli o zdawaniu odznak i o jakimś tam większym rozwoju, no to na dłuższą metę raczej nie jest to stajnia taka do dalszego rozwoju. Jakby ja rozumiem też, że stajnie yy, nie mają takie, takie rekreacyjne, nie mają do końca za wiele do zaoferowania, no bo też no, nie, nie będą kupować koni za sto tysięcy każdy, żeby y, uczyć dzieci po prostu wysokiego, wielkiego, y, na wysokim poziomie sportu. Y, no ale jednak są stajnie, które przygotowują do tych odznak, y, no a Omega taką stajnią nie jest. Mm, mimo wszystko jest fajnie, ja mm, myślę, że będę się i tak za jakiś czas rozglądać za jakąś inną stajnią, chociażby na, na ten czas, gdzie bym po prostu chciała zdać tą brązową odznakę przynajmniej, bo jakoś tak po prostu mam takie, chcę to zdać, no tak, tak po prostu, tak o, bo lubię. <laughs> Tak for fun, wiecie. No, także ogólnie stajnia fajna, ale bez przesady, taka jest okej. Okay. Jak Ci się jeździło na korcie? Opisz go trochę. Kort to jest właśnie koń yy, ze stajni, w której jeżdżę. No i ogólnie z nim był taki problem, że to był koń strachliwy, niekiedy askręcalny i jakiś taki w ogóle pokraka trochę z niego. Nie wiem, czy to był, było ze, trochę ze względu na to, że ja nie potrafię jeszcze jeździć do końca. Yy, no ale on też jakby, bo to, bo to nie tylko pode mną tak robi. Ja widziałam, że on tak pod wieloma osobami po prostu ma, ma pewne problemy. Yy, ja też z niego raz spadłam <laughs> przez to, że po prostu jeździliśmy bez strzemion, a chłopak się spłoszył. No i tak jakoś wybambiło mnie z tego siodła. Yy, no ale teraz ja widzę w ogóle jaką, jakąś poprawę. Nie wiem, ja nie wiem, kiedy to się stało. Yy, ale już na pewno jest odważniejszy. Yy, o wiele lepiej skręca i o wiele lepiej skacze. Kiedyś jak widział drążki, to po prostu nie wiedział, co zrobić z tymi swoimi nóżkami. Nóżkami. O, to jest najwyższy koń tam w stajni. Chociaż i tak nie jest jakiś wysoki. No ale widać w nim naprawdę poprawę. Mi się na nim osobiście jak swojego czasu nawet dobrze jeździ. Ja kiedyś go nie lubiłam w ogóle, nie wiem, jakoś nie potrafiłam się z nim zgrać, nie wiedziałam, co osoby w nim widzą, bo niektóre osoby go naprawdę lubiły. Ja jakoś tak nie przepadałam za nim, a w ostatnim czasie całkiem dobrze mi się na nim jeździ. Nie jest to jakiś koń, że go uwielbiam, ale no na pewno jeździ mi się na nim lepiej niż było to do tej pory. Yy, o, jaki pajączek, o Boże, ojej, oj.
Um, także jest poprawa i ja w nim widzę potencjał, bo tak jak mówiłam na jednym filmiku, on też jest dosyć młody, więc ma, ma czas, ma czas. Jak, jak się jeszcze mm, z nim trochę popracuje, to ja myślę, że on będzie taki idealny, bo on już jest dobry pod dzieci, w ogóle on jest spokojny, nie bryka, nie ponosi, on jest super po prostu. Dzieci go uwielbiają, także jest, jest fajny, taki idealny do szkółki, myślę. Mm. Dziesiąte pytanie. Czy chodzę na pole dance? Nie wiem, kto napisał to pytanie, ale nie chodzę na pole dance. Nigdy nie chodziłam. Yy, byłam raz yy, na czymś, co się nazywa Open Studio, yy, czyli po prostu jest salka taka yy, z kilkoma rurami i można tam sobie przyjść i coś porobić. No i byłam tam z, kilkom, z kilkoma moimi koleżankami, yy, no i coś tam porobiłam. Mm, wakacje też na taką siłownię jakby chodziłam, tam też była taka rura, no to coś tam porobiłam, ale chodzić nigdy nie chodziłam, umiejętności też jakieś tam nie mam mm, i raczej nie chcę chodzić. Nie wiem, rozważałam tą opcję, że taki, jako taki plan B, ale ja na razie nie chcę i tak rezygnować z jeździectwa, a jak patrzyłam na ceny w ogóle treningów z pole dance'u, to są naprawdę drogie, więc jakby nie, no, no rurka, żeby tyle kosztowała. Mm. Mm. Nie, nie, nie. Poza tym, nie wiem, jakoś tak. No, może ktoś po prostu tak ten, bo ja kiedyś na Instagrama wrzuciłam takie filmy, ja już, y, filmy, y, zdjęcia, ja już je usunęłam, bo mi się przestaje podobać, ale y, no, jakoś nie wiem, nie chcę chodzić na pole dance, nie kręci mnie to. Trzynaste, nie, czekaj, które to? Trzynaste, tak. Ile lat już jeździsz kon, ile lat już jeździsz konno i kiedy był twój największy postęp w jeździectwie? No to ja, tak jak mówiłam, jeżdżę już dwa lata, dokładnie dwa lata i e, trzy miesiące. Ym, no i mój największy postęp w jeździectwie, wydaje mi się, że, bo w sumie ja cały czas robię postępy, w sensie tak mi się przynajmniej wydaje, że co, co jazda jest jakiś postęp, no bo no jestem o każdą jazdę tak naprawdę bardziej doświadczona, ale taki, że widziałam po prostu mój przeskok i widziałam to, że mam większe możliwości, no to po zmianie stajni, yy, właśnie yy, jak przeniosłam się do Omegi z mojej poprzedniej stajni, yy, no to po prostu widziałam, bo tamta stajnia nie dawała możliwości nawet nauczenia się galopować, także yy, po prostu jak zmieniłam stajnię na Omegę i zaczęłam tam galopować, zaczęłam jeździć drążki, nawet jakieś niskie przeszkody, no to widziałam po prostu yy, to, że w przeciągu tych kilku miesięcy w przeciągu kilku miesięcy zrobiłam duży postęp i Yy, no wiedziałam, że kiedyś nadejdzie taki, taki moment, gdzie ja po prostu będę stała w miejscu, ale no, no nie da się tak naprawdę na dłuższą metę cały czas się rozwijać w tym sporcie bez własnego konia. No tak się po prostu nie da, dlatego chcę na razie wycisnąć z siebie tyle, ile się da i wziąć tyle, ile się da yy, na standardy takie szkółkowe. No a potem jak będę dorosła, no to i będę, będzie mnie to dalej kręciło, no to pomyślę o jakimś, jakimś poniaczku może kiedyś. Nie wiem, zobaczymy. No zobaczymy. Ja w ogóle nie potrafię tak myśleć bardzo w przyszłość. Nie potrafię myśleć w przyszłość, bo no bo to ciężkie jest. Naprawdę ja, ja nie wiem, gdzie ja będę pracować, jaką będę miała, czy moja praca w ogóle będzie mi pozwalała w ogóle jakkolwiek się dalej rozwijać, jeżeli biorąc pod uwagę fakt, że ja nawet nie wiem, czy to jeździectwo mm, będę kontynuować naprawdę, mm, bo to ze mną też różnie, różnie bywa, mm, no to po prostu, no ciężko mi jest patrzeć na takie rzeczy. Yy, no ale, no, następne pytanie, najpiękniejsze. A, dobra, sorry, nie umiałam się rozczytać, ja ma, miałam okropne pismo. Następne pytanie, bardzo ważne, najważniejsze w tym Q and A. Przygotujcie się, nie możecie teraz skipnąć tego filmu, nie możecie nic z tym filmem zrobić. Bądźcie tu i słuchajcie, słuchajcie. Pytanie brzmi, czy lubisz placki? Nie, nie lubię placków, nie cierpię. I to jest, to jest naprawdę bolesna prawda. Jak ludzie słyszą, e, Boże, ty nie lubisz placków! Odejdź, demonie! Odejdź, demonie! Tak, nie, nie lubię placków. Placki są niedobre. Albo po prostu ja jestem jakaś inna, ale tak. Nie lubię placków. Następne pytanie, też niezwykle ważne. Czy pozdrowie? W tym pytaniu macie, macie tutaj osóbkę, która, yy, która prosiła o pozdrowienie. Także tak, pozdrowię. Pozdrawiam. Tak, pozdrawiam. Tak jak wszystkich w sumie, bo o, pozdrowienia są ważne. Tak. No i ostatnie pytanie, również najważniejsze. Są dwa najważniejsze. Dwa. Dwa najważniejsze pytania. To pytanie, tak samo jak o plackach, było autorstwa tej osoby. I to pytanie brzmi, takie na zakończenie, słuchajcie. A gdzie mój kucyk pony? Oderwałam mu głowę, po czym wywaliłam tam.
Tak jak mojej lalce Barbie?
Tak jak twoim wszystkim zabawkom. Idź sprawdź Tulusia.
Jak to?
No to pa!
Блонды и брюнетки. Мне.